Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Zapraszam do kolejnej rundy z grą ZEPHON. Tutaj widzimy naszą stolicę. No niestety jednostki przeciwnika, neutralne jednostki atakują nas. Mam nadzieję, że nam uda się to odeprzeć ten atak. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy. Poza tym tutaj już troszkę się rozluźniło. Poza tym jeszcze jest ważna rzecz. Nasi sojusznicy, pustelnicy. Mam nadzieję, że idą w kierunku, który im wskazaliśmy, także będą nas tutaj wspierać. No i musimy rozbudowywać dalej bazę, znaczy naszą stolicę. Budujemy jednostki przeciwpancerne, budujemy elektrownię, żeby wyjść znowu na plus. I rodzą się dzieci, mam nadzieję, za 3 tury kolejne. I mamy w miarę dobrą lojalność. Dobrze by było w takiej perspektywie średnioplanowej zrobić inżynierów, żeby założyć nowe miasto. A to nowe miasto by wypadało założyć w tym miejscu, ponieważ tutaj byśmy dostali bonusy do wpływów. Tych wpływów mamy w sumie, kurczę, strasznie dużo. Dobrze by było jeszcze naszego bohatera troszkę tutaj poprawić. Zobaczymy. Może nam się coś uda w tym zrobić, ale nie gadajmy więcej, tylko grajmy. Zakończymy turę i jedziemy dalej. O, zobaczcie, jakie oni mają tutaj siły. No i idą dokładnie w naszym kierunku, tak jak chcieliśmy. Tak jak chcieliśmy. Nasz bohater ma kolejny level. Zaraz to zobaczymy. Dobrze, że oni między sobą walczą. Tutaj brązowi jeszcze atakują. O kurczę, tych czerwonych tu jest sporo. No ale mamy możliwość budowania latających, mechanicznych bohaterów, nie bohaterów, ale duża mechaniczna latająca bohaterka. No w sumie bohaterka. Wybierz temat badań. Zobaczmy, czy coś nam się tutaj uda zrobić w kierunku poprawy miast. Rozrost miasta. Tego jeszcze nie musimy zrobić, nie potrzebujemy. Jest cyklon, dodatkowa jednostka zautomatyzowana, którą nam zniszczyli ostatnio.
Zdolność dla teatru holograficznego. Teatr holograficzny już mamy. Jest pasywna właściwość. Nakłada cechę budująca. Audycja na jednostki sojusznicze. Plus 1 morale. Aha. No to nam w tym momencie aż tak bardzo nie jest potrzebne. Zdolność dla poległych żołnierzy. O, to jest fajne. Plus 9 doświadczenia na docelową jednostkę sojuszniczą. Plus 9 doświadczenia na docelową jednostkę sojuszniczą. Symulację przechwycenia. Czyli mogą sobie dawać doświadczenie nawzajem, z tego co wygląda. Możemy to zrobić, to nam się może przydać. Ok. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Czerwonych jest sporo. Skąd oni też tutaj przychodzą? Tu jeszcze mają miasto. A, tu mają miasto. Nasze miasto może tutaj strzelać i to dość poważnie. To jest pytanie, kogo tutaj zniszczyć. Możemy w tego strzelać. Jeden mój już poległ.
This isn't the world I knew.
Bardzo dobrze.
It's better than just sitting here.
Ten niech tutaj idzie. Ten niech tutaj idzie.
Yeah, all right.
Ach, dostał po głowie. Dobrze, że był w lesie.
I'm not dying today.
Strzelamy tutaj w tego.
Kill 'em before they kill us!
1-9. Bardzo słabo nam to idzie.
Don't let them get close.
Ale tu możemy się przesunąć. Tylko gdzie tu jest dobre miejsce? Tu by było dobre miejsce. Czy ten się już ruszył?
Ain't no such thing as safe anymore.
Jeszcze nie. Także tym się przeniesiemy tutaj.
Yeah, all right.
Tym się przeniesiemy tutaj.
Let's hoof it.
I będziemy strzelać do tego.
Arming munitions. This isn't the world I knew.
Dobrze. Tu z siłą 1-4. Nie za mocno, ale zawsze coś. Ten też może strzelać z siłą...
This isn't the world I knew. Weapons free!
Ach, nie może! Przez to, że tutaj są lasy. I tutaj jest miasto. Okej, wszystko jasne. Wszystko jasne, moi mili. Dobra, to mamy zrobione. Ten może dostać upgrade.
We'll make it through this.
Dajmy mu... O, kryć się. Dajmy mu kryć się. I oni idą sobie do przodu.
I'm not dying today.
Zobaczmy, jak ich tutaj najlepiej ustawić. No najlepiej by było ich ustawić tu i tu, a nasz bohater wejdzie w te pnącza i tyle, no.
Okay. Ain't no such thing as safe anymore.
Dostaną przez to aurę dyscypliny. Możemy im dać jeszcze możliwość kryć się. A może nie.
Ain't no such thing as safe anymore.
Na razie strzelajcie. Dobra, wygląda dobrze.
Kill them before they kill us!
Kolejny spadł.
What do you need, sunshine?
Może ten? Tak.
Take 'em down!
I go pokonamy. Świetnie. Dobrze to wygląda.
I'm sorry it came to this.
Dobrze to wygląda. Dostali update. Nie update, tylko dostali punkty doświadczenia. Tu wszyscy zrobili oprócz tego ruch, ale ten nie może niestety nic zrobić.
Ain't no such thing as safe anymore.
Nie, nie może nic zrobić. Także zakończymy rundę. Jeszcze tylko zobaczę, co jest w mieście. Na razie wszystko pod kontrolą. Zakończ rundę. Nie wiem, czy
Ain't no such thing as safe anymore.
Base materials mankind is made from.
nie przesunąć tych naszych pustelników w inne miejsce, ale zobaczymy. Złość. Bezduszna konstruktorka. O, bo graliśmy bezduszną konstruktorką na streamie ostatnio. Twoje oddanie dla życia tych plebejuszy jest tak nieracjonalne. Brak troski to sztuka i uwolnienie, by mogli przyczynić się do czegoś znacznie większego niż zaspokojenie swoich płytkich potrzeb. Twoja reputacja u przywódcy o imieniu Rebeka została osłabiona. Powód: nie zostawimy nikogo. Okej.
My sisters.
Anfisa Maria Lidia. Przyjaźnie nastawiona. Byliśmy trójką i tak dalej. Dobrze. Także są dobrze nastawieni, to jest ok. Teraz tak. Cóż tutaj możemy zrobić ciekawego? Tego możemy wykończyć. Tylko nie tym.
I'm not dying today.
Tym też nie. Tym też nie. Tylko tym.
I'm not dying today.
Możemy strzelać i tym możemy strzelić tutaj. O, i tak zrobimy. Czy ten by dał tutaj 8-6, a ten daje tylko 2-2.
Ach, jej, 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 jej. Dlaczego jest to takie skomplikowane?
Don't let them get close.
Ten też nie może strzelać, bo tutaj są znowu ruiny. Czemu to musi być takie skomplikowane?
This isn't the world I knew.
Może granat, zobaczmy. Granat też nic mu nie da. Granat mu nic nie da. 1-5, a tam jest 2-2 potrzebne. Jakiś pomysł, jakiś fajny pomysł, jak to rozwiązać. Tym byśmy mogli tu podejść i zaatakować.
This isn't the world I knew.
Także to jest jeden z pomysłów. Chyba tak musimy zrobić.
Okay.
O kurcz. O kurcz.
We can't take much more of this.
To jest właśnie problem, jeżeli się nie ma dobrej widoczności. Tu jest cały problem.
Ain't no such thing as safe anymore. Get 'em!
Czy nie wiem, czy on przeżyje. Chyba raczej nie.
It was us or them, and it wasn't gonna be us.
Dobra, teraz tu jeszcze strzelać możemy tym. 8, 6, to w tego strzelamy. Bardzo dobrze.
Munitions delivery at your service.
Strzelajmy w tego. 9, 4.
You're just in time for the fireworks. Ain't no such thing as safe anymore.
Ok. Ten niech podejdzie tutaj.
We'll make it through. We have to.
1, 7 tylko atak. Słabiutko.
Weapons free! Ain't no such thing as safe anymore.
Ja bym może jakieś wsparcie dać, ale nie mamy żadnego bohatera. Oj, chyba nie przeżyje ten kolega. Dobra, tutaj mamy... Aha, i tu mieliśmy zrobić, żeby nasi szli może tutaj, w tym kierunku. Bo tutaj mamy problem. Houston, mamy problem. Niech idą tutaj. Zmienimy im tutaj cel, tylko musimy im ten cel tutaj wyłączyć. Jest wyłączony. Także mają tylko jeden cel, idą w tym kierunku. Powinno być ok. Będą strzec naszej stolicy. Jeszcze raz spójrzmy, elektrownia jest ok. Ci za dwie tury. Oni są mocni, także dobrze. Szczególnie przeciwko tym zefonom.
Ain't no such thing as safe anymore. Okay.
Idźmy tutaj.
Yeah, got it.
Świetnie. Musimy mieć trochę wsparcia. Zakończmy turę i zobaczmy, co się stanie. <laughs> Robi się gorąco. Tak, atakują nam oczywiście w niego.
No i tak jak przewidywałem, będzie. Straciliśmy kolejną jednostkę. Bardzo dobrą jednostkę.
What do you need strapped?
Mocno zupgrade'owaną. No ale tutaj idą kolejni.
Ain't no such thing as safe anymore.
Tutaj idą kolejni. Teraz pytanie tylko, gdzie ich tu wystawić. Tu można go wystawić jednego.
It's better than just sitting here. Ain't no such thing as safe anymore.
Tu drugiego wystawimy. I w końcu mamy bohatera. Jak go tu wstawimy, to on zniknie. Szkoda, jego by trzeba było jakoś bardziej centralnie ustawić, ale to dopiero w następnej turze. Może się pozbędziemy tego tutaj. Ale to trzeba tu strzelać. 9-4. Siła.
Arming munitions.
Ok, wygląda bardzo dobrze.
I'm not dying today. Contact!
Tu będziemy tak strzelać. Bardzo dobrze.
I'm not dying today.
I tutaj w tym. Dobrze. I teraz jeszcze mamy jeden atak. 8-6 na tego. Rakiety są świetne.
This isn't the world I knew.
Aha, tu możesz strzelać, świetnie.
Weapons free!
No ale nic dużo, nic nie zrobiłeś. <laughs> Troszeczkę tylko drasnąłeś ich. No dobra. Dobrze. Wydać rozkaz miastom. Teraz tutaj dobrze by było robić... Tak, koszary to jest jedna sprawa. Zautomatyzowaną fabrykę. To by dobrze było mieć, żeby mieć trochę jeszcze inne jednostki. Bo na razie koszary mamy i oni tutaj sobie budują. Także wrzućmy tutaj to.
I'm not dying today.
6 tur aż, kurczę. Zakończmy turę, zobaczmy, co się stanie.
We can't take much more of this!
No idą w naszym kierunku. Także to naprawdę działa. Ustawianie właśnie sojuszników w jakieś... Ustawianie im celu działa. Co w innych grach tego typu nie za dobrze działało. Na przykład w Humankindzie też coś takiego zrobili, ale to nie działało. Przynajmniej bardzo słabo. A tutaj naprawdę sojusznicy są chętni do pomocy i przesuwają się tam, gdzie chcemy.
Missile platform ready for a hot.
Trening... Aha, to zaraz sprawdzimy, jak to działa. Trening przetrwania. Wybierz nowy temat.
Tego nie. Przekaźnik zbiorowy. 2 energii na polach zawierających teatr holograficzny. Mamy tylko jedno pole z teatrem holograficznym. Musimy powoli zrobić rozrost miasta też. Zdolność... O! Plus 2 celności dla drużyny przeciwpancernej. O, to jest fajne. To nam się przyda, moi mili. To nam się przyda. Okay. Tym możemy się teoretycznie wrócić. Też możemy go stracić w najgorszym przypadku. O, tutaj jest nowa jednostka.
What do you need scrapped?
Czy może gdzieś strzelać? Nie może nigdzie strzelać, ale możemy ją postawić. Gdzie tu najlepiej postawić? Tutaj, na sam przód ją postawić. Ile oni mają życia? Ach, tylko 12.
What do you need scrapped?
Ci mają już 14, bo mają update'y już na czwarty poziom.
I'm not dying today.
To tym się ruszymy tutaj.
Yeah, got it.
Tego weźmiemy tutaj.
Let's hoof it.
Ten może w kogoś strzelać?
This isn't the world I knew.
Nie za bardzo. Ale walimy w tego.
Arming munitions.
2 i 4 niestety, bo się ruszył. Ale ten się nie ruszył i robi 4-8 na niego.
Munitions delivery at your service. Arming munitions.
Ain't no such thing as safe anymore.
Dobra. Tu mamy to. Dobrze to wygląda.
I'm not dying today.
Ten może w tego strzelać.
Get 'em!
Ok, to mamy. Teraz ten jeszcze. 1-8. Może rzucić jakimś granatem?
This isn't the world I knew.
Zobaczmy. 4-9, a tak normalnie 3-5. A zostawmy granata
Contact!
na inne przypadki. Ok. Dobra.
Ain't no such thing as safe anymore.
Ten ma jeszcze ruch. No ale oni już tutaj idą, ci pustelnicy, więc tu nie powinno być problemu moim zdaniem w tym momencie, żeby obronić naszą stolicę. Dobrze by było tylko ustawić naszego bohatera centralnie.
What do you need, sunshine?
Tu by było świetne miejsce, ale jak ja go tu wstawię, to on mi wejdzie do miasta, do centrum. Zaraz możemy zobaczyć, czy tak się stanie.
I'll be there.
This isn't the world I knew.
I tak się stało, dokładnie. I on raczej nie daje tutaj bonusów do sąsiadujących.
This isn't the world I knew.
Zaraz zobaczymy.
To nie ma tutaj tego bonusu.
Don't let them get close.
Miasto, łuk elektryczny, nie, nie dostajemy. Także musi on znowu wyjść, albo zrobimy mu tutaj miejsce. Może tym się przesuniemy tutaj, będzie tutaj miejsce, także będzie dawał wszystkim sąsiadującym jednostkom.
I'm not dying today.
Ok, czyli teraz wydamy jeszcze tutaj rozkaz utrzymania pozycji.
Fine. Whatever keeps us alive.
Tutaj mamy rozkaz wybudowania kolejnego. Wziąłbym teraz bojownika. To jest chyba najlepsze rozwiązanie w tym momencie. Populacja niestety nam nie wystarcza. No zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Zakończ turę. Pustelnicy się przemieszczają. O, i atakują. Tu się podkładają. Na razie, tak jak to wygląda. Tam za bardzo ataku nie było widać. No, ale atakują. Dobrze, bardzo dobrze.
What do you need scrapped?
Pity little-hearted do-gooder.
Złość, łotrzyca, pustelnik i rozejm. Nie tylko ryj masz niewyjściowe, ale i w bani pusto. <laughs> Reputacja przywódcy imieniu Łotrzyca jest osłabiona. Mamy tutaj złość z nimi, ok. Rozmowa przychodząca od Eevee.
I must insist.
Nie rozwiązujemy, odmówimy rozwiązania sojuszu.
Is there something more?
Zakończ rozmowę. Zobaczmy, z kim my w ogóle handlujemy. Handel mamy tylko z Eevee i z pustelnikiem mamy sojusz, ale też handel, z tego co pamiętam. Wojna z Rebeką Łotrzycą i Zefonem. Ok. No dobrze. Teraz tak, musimy wyjść naszym dowódcom, żeby dostać pewne bonusy. Tylko jest pytanie, jak to zrobić. Najlepiej by było to pole uwolnić i to chyba zrobimy. Atak 6-1, proszę bardzo. Dobra, jeden załatwiony. Ten też powinien go mocno potraktować.
No such thing as safe anymore.
Wygląda dobrze i tym powinniśmy go dokończyć.
I'm not dying today.
Tak.
Open fire!
Dobra, to mamy dokończone. Także tym możemy się przesunąć tutaj.
Munitions delivery at your service.
O. Zbieranie zasobów. Czekolwiek potrzebujesz, warto jej to dać. Ach to. Te nasze akcje, one nie są ograniczone czasowo z tego, co wygląda, dlatego możemy zrobić je później. Na razie mamy tutaj ważniejsze rzeczy do zrobienia.
Inputting coordinates.
Przejdźmy tym tutaj. Niestety się ruszył, także będzie miał gorszy atak. Mgłę tutaj mamy. Przez pustelnika.
I stąd weźmiemy naszego człowieka i weźmiemy tutaj aura dyscypliny wszystkim jednostkom. Ten tylko nie dostaje aury. Ten tylko nie dostaje aury, ale szkoda go tutaj postawić na sam przód. Chociaż postawmy.
Yeah, got it.
Siłę 6, czyli ma 15 punktów zdrowia. Okej, jest dość mocny.
We'll make it through this.
Możemy jeszcze mu tutaj zrobić możliwość kryć się. Możemy dać kryć się wszystkim.
Take cover!
Także dostaną dodatkowy bonus do obrony. I możemy teraz atakować. 3 i 6.
Engaging with hostility.
Ain't no such thing as safe anymore.
Ten może też atakować. 5 i 6 aż. Wow. Dobra. Możemy atakować 12 i 3, bo dostał bonus do celności od naszego bohatera.
Danger close.
Wow.
Get clear!
To jest niezłe. To jest bardzo niezłe. No i od tego są właśnie dowódcy.
Munitions delivery at your service.
Bez dowódców grać jest trudno. Dlatego potrzeba ich. Tutaj zobaczmy, co ten może zrobić. Ten nic nie może zrobić. Także ty czekasz.
Fine. Whatever keeps us alive.
Wszyscy wykonali akcję. Nie, ten jeszcze nie wykonał.
What do you need scrapped?
Ma 7-1 atak, bo się ruszył.
Army munitions.
No i dobrze. Zakończmy turę, zobaczmy, co się stanie. Trzymajcie kciuki, żeby było dobrze. No nieźle, nieźle dają nasi pustelnicy. Bardzo dobrze. Lepiej jakbyśmy my ich kończyli, no ale po to zostali tutaj przysłani.
This isn't the world I knew.
Ale nie, my też dostajemy bonusy. Zobaczcie, tak, bo przecież sojusznicy dostają bonusy. No to to jest mega mocne. <laughs> To jest mega mocne. Zobaczcie, jakie mamy już naszego bohatera poziomu 6.
We'll make it through this.
Okej, dobra. Wygląda całkiem dobrze. Zobaczmy, jak nasze miasto się rozwija. Za jedną turę będziemy mieć kolejnego mieszkańca. Świetnie.
Tu jest mgła. Co daje mgła? Niewidoczność. Zobaczmy właściwość. Mróz. Mgła jest. Koszt ruchu większy, zasięg widzenia mniejszy. Plus 30 redukcji obrażeń dzięki osłonie przeciwko broniom dystansowym. Daje obrażenia. Ok. I 2 punkty zdrowia na jednostki sojusznicze w każdej turze. Plus 2 punkty zdrowia na jednostki sojusznicze w każdej turze. Ok. Czyli mgła jednak leczy z tego, co wygląda. Tutaj jest Kryształowa Dolina. O, można by było ją zająć. Pytanie jest tylko, czy idziemy teraz w ofensywę. No w sumie moglibyśmy, ponieważ jesteśmy no, na dość dobrej pozycji.
Don't let them get close.
Pytanie, kim tu wejść i dokąd dojdzie nasz bohater. Tu nasz bohater może dojść. Zgadza się?
Just clear me a path.
Dokładnie. Tym kamikadze wejdziemy tu.
Ain't no such thing as safe anymore.
O, nie dojdziesz chyba tyle. No, oczywiście, że nie dojdziesz.
I'm not dying today. Yeah, got it.
Ale ty dojdziesz. Także mamy minerały. Razu go tu przywitali.
Munitions delivery at your service. Let's hoof it.
Stańmy tutaj.
This isn't the world I knew.
Stańmy tym tutaj. <laughs> I to jest nasza ofensywa. Stańmy tym tutaj. Chociaż nie, on może stąd strzelać. I się nie ruszył. To dobrze. Może tego unieszkodliwić, może tego... 11,5. Tego niech unieszkodliwi.
Arming munitions.
A, pięknie. I dostaliśmy, wszyscy dostali doświadczenie, nowy poziom.
What do you need, sunshine?
Też nasi sojusznicy. Pięknie. Strzelajmy w tego, też go pokonamy.
Engaging with hostility.
Ale tu dostajemy raz, dwa, trzy, ten nie dostanie.
I'm sorry it came to this.
Dobra, mamy kolejny poziom. I tu jest nowa możliwość. Zaraz zobaczymy. System artyleryjski. Możliwa do ulepszenia elita. Mamy elitę. Jednostkę elitarną. Zadaje obrażenia 8 i przebija 6. Ogień pośredni ignoruje zasięg widzenia, nie posiada możliwości czuwania. Wielki podmuch, plus 4 członkowie oddziału uderzają z połowiczną celnością.
Zadaje obrażenie. No zobaczymy. Zobaczymy, co to jest. System artyleryjski.
Munitions delivery at your service.
Co nam ten system <laughs> artyleryjski da? Teraz nic nie możemy zrobić. Możliwe do ulepszenia. Co 5 tur. I na mapie można to ustawić. Ok. Wielki podmuch. No jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Ten jeszcze może strzelać.
Don't let them get close.
Nie tak mocno, bo się ruszył.
Arming munitions.
Ok. To mamy ogarnięte.
Ain't no such thing as safe anymore.
Ten by się mógł jeszcze też ruszyć. Tylko nie tutaj, bo nie może przejść przez mgłę z tego, co wygląda. Ta mgła jeszcze tu będzie przez 3 tury. I to pustelnicy ją robią, z tego, co wygląda. Tą mgłę. Tu też nie może przejść. No dobra, to ty czekasz w takim razie.
Fine. Whatever keeps us alive.
Zakończ turę, zobaczmy, co się stanie. <laughs> I będziemy kończyć w takim razie. Dziękuję wam za uwagę i za wszelkie wsparcie. I nie pozostaje mi nic innego do powiedzenia jak cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.